W poniedziałek 15 maja w Urzędzie Miejskim odbyło się wręczenie nagród w konkursie Prezydenta Tczewa Przedsiębiorca Roku 2023. W tegorocznej edycji przyznano nagrody w kilku kategoriach. Przedsiębiorcą Roku w kategorii małych i średnich przedsiębiorstw zostali Centrum Kształcenia Zawodowego Nauka Marii Wasiewicz-Galińskiej, Mattec sp. z o.o. oraz Gardner Aerospace.
Jesteśmy w Tczewie już ponad 20 lat, więc jesteśmy taką mocno ugruntowaną firmą. Działamy w branży lotniczej, produkujemy różne detale do samolotów. Są to raczej drobne detale wykonywane z metalu, natomiast ponieważ samolot się składa z tysięcy sztuk, tysięcy różnych kodów, my również mamy w tym swój udział, produkujemy około 5000 różnych kodów. Głównie są to detale przeznaczone dla Airbusów, więc naszym klientem głównym jest firma Airbus, więc z tego też jesteśmy dumni, bo to jest jeden z najważniejszych graczy, jeżeli chodzi o rynek lotniczy. Firma zatrudnia około 200-250 osób dzisiaj. Głównymi naszymi rynkami są rynki europejskie. Sprzedajemy do klientów we Francji, w Anglii, troszeczkę również w Indiach, natomiast docelowo te detale kończą swój jakby, znaczy zaczynają swój żywot, a nie kończą w Airbusach. Taki jest po prostu łańcuch dostaw na rynku lotniczym. Jesteśmy bardzo dumni z tego, że możemy tutaj w Tczewie pracować. Jesteśmy też firmą tu mocno zakorzeniowaną, tak jak mówiłem, wiele lat i dobrze się tu po prostu czujemy. To są fajne warunki do rozwoju, bardzo dobre zaplecze, jeżeli chodzi o pracowników, bo to dzisiaj też jest bardzo ważny aspekt wszelkiej działalności i mamy nadzieję, że tutaj jeszcze wiele, wiele lat zostaniemy.
Inwestycja roku to AGT Meble Andrzeja Telusa, z kolei debiut roku to szkoła językowa Ksenii Taranowej Bigstep.
No i jako pierwsza osoba zaoferowała w Tczewie unikalną metodę stworzoną przez firmę Edubers. To jest nauka języka angielskiego dzieci w wieku od 2 do 8 lat. Chociaż już teraz poszerzamy ofertę i mamy kolejną metodę od tej samej firmy. Firma działa na terenie Polski, wiele szkół w Polsce posiadają tą licencję, a również wychodzą za granicę, poza granice Polski do Europy. No i teraz unikalna oferta pojawiła się tu w Tczewie. Bardzo mi miło jest, że mój wkład jest doceniany, ale naprawdę jest to praca, ciężka praca moja i mojego zespołu. I naprawdę wiem, że Jeżeli jeszcze miałam jakieś wątki, kiedy chciałam założyć tą firmę, już teraz nie mam, bo dzieciaki mają satysfakcję, rodzice są zadowoleni, szybko firma się rozwija. No i mam nadzieję, że wiele będzie chętnych, a jednak musimy pamiętać, że edukacja dzisiaj, jutro i zawsze będzie najważniejsza. W naszej ofercie również mamy jako pierwsza placówka niepubliczna kurs języka polskiego dla obcokrajowców. Po wybuchu wojny postanowiliśmy też zaoferować taki kurs. No i oczywiście bardzo wiele było chętnych uczyć się polskiego, ponieważ bez języka wiadomo, że trudno ułożyć sobie życie.
Była to już 11. edycja konkursu.
Jak co roku mieliśmy pewne trudności, żeby wyróżnić te nasze lokalne firmy, bo wiemy, że ich jest dużo. Cieszy nas to, że jest ich coraz więcej. Jeszcze bardziej nas cieszy to, że mamy kogo nagradzać i obserwować i kibicować. Odnoszą firmy lokalne sukcesy, to też widzimy, odnotowujemy. I chcielibyśmy, aby te sukcesy przekładały się na ich rozwój, na nowe miejsca pracy. Chcielibyśmy, żeby zostały z nami dłużej, jak najdłużej, aby w Tczewie to, co zapoczątkowały, procentowało w przyszłości i aby te firmy były dostrzegane też przez innych naszych partnerów, inne podmioty i wyróżniane i nagradzane. Zawsze zabiegamy o to, żeby lokalne firmy stawały do konkursów, promowały się, bo jest to tak naprawdę uwieńczenie ich trudu i codziennej pracy, ludzi, którzy zatrudniają, i cieszy nas tym bardziej, jak odnoszą sukcesy nie tylko na lokalnym rynku, ale też międzynarodowym.
Celem konkursu jest identyfikacja i promocja lokalnych przedsiębiorstw, wyrobów oraz usług rzemieślniczych dostarczanych na terenie Tczewa oraz wyróżnienie ich wytwórcy lub dostawcy.